Siemaneczko wam wszystkim, ja jestem mm, Slenderfan, a to jest ósmy odcinek z serii Zagrajmy w LEGO Harry Potter lata pięć siedem. I my teraz w tym momencie podążamy do Dumbledora. Okej. Okay. Tutaj będziemy potrzebowali, potrzebowali widmo, widmo okularów. Dobrze? I idziemy coś tam zbudować. O! Takie coś, okej. Schody. No. I idziemy na górę. O, a tutaj jakiś dzwon. Coś musimy narysować. A więc rysujemy. Aha, taki dzwon. Dobrze. Okej. Dobrze. I mamy tam klocek złoty. I postać. Zachariasz Smith. Dobrze. Okej. Budujemy dzwon. Uderzamy w niego. I idziemy dalej. Okej. Okay. Aha, teraz nam będzie Ron potrzebny. Okej. Ach, fajerwerki w szkole. Kto to broni? Okej, dobrze. Idziemy dalej. Jesz- jeszcze dalej. Okej, ale już chyba dochodzimy. No tak, już, już prawie jesteśmy. Okej, już, już jesteśmy.
Okej. Dobrze. My teraz jesteśmy w wspomnieniu takim. Okej, dobrze. Mamy tutaj Dumbledora młodego i pani Cole. Dobrze. Okej, tu musimy pokręcić, dobrze. Okej, i idziemy. Idziemy dalej, okej. Okay. To widzę, że też trzeba po, pokręcić. Okej, dobrze. A tutaj to zamontować. Dobrze. I coś mamy. Aha, będziemy mieli części jakieś. No dobrze. Okej, to idziemy coś tam y, zbudować. No. Ogólnie jesteśmy w jakimś sierocińcu. No. Bo to było, to, to jest to mm, wspomnienie, jak Dumbledore po raz pierwszy odwiedził y, Toma, Toma Riddla. Okej. Hmm. To też coś ma, tu mamy dla zbudowania takie coś. Okej, widzę, że też trzeba pokręcić. Okej, dobrze. Mm. Hmm. I mamy jakieś drzwi. Dobrze. A co tu mamy? Hmm. Coś mamy. Ale co? Aha. Hmm. Dobrze. A. Mm. Mhm.
Aha, okej. O, fioletowa, mm, fioletowa, fioletowa moneta, tylko czy ja tutaj doskoczę? Doskoczyłem. Okej, dobrze. Mm, to może, a możemy jeszcze sobie w kosza mm, pograć. No właśnie. Okej, wow. Dobrze. Ale my idziemy dalej. Właśnie. Wchodzimy. Okej, fiołka Slughorna odblokowano. Okej, dobrze. dwieście siódmy złoty klocek w kolekcji. Okej, idziemy dalej. My chyba, my chyba już idziemy e, poziom, poziom zaczynać, a więc dobrze. No. Okej. No, przynajmniej sobie jeden poziom w tym odcinku wykonamy. Okej. Mhm. A więc idziemy. A teraz gdzie? Aha. Tędy, no dobrze. A teraz tędy. Mhm. Mhm, no dobrze. A teraz tędy idziemy. Mhm. I już za chwilę, już za chwileczkę poziom zaczynamy. Właśnie. Okej. Mm, no, już powoli, mm, już powoli mm, dochodzimy. Właśnie. Okej, a co ty chcesz, gościu? On chce... Hmm.
No co jest? Czemu ja... Okej, on chce chochlę, dobra. Mm, nie ma sprawy. Pro... Aha. Mm, Okej, proszę bardzo, masz. A on nam da e, kluczyk. Właśnie. Albo wyczaruje. Okej. Okay. Dobrze. Okej, wchodzimy tutaj. Okej, i idziemy dalej za duchem. Właśnie. A już jest zima. Już jest zima. Tam było, tam było. Tam była wiosna, a tu jest zima. Okej, dobrze. Wcho, wcho, wchodzimy.
Huh? Huh? Uh.
Okej, zaczyna, zaczynamy nasz poziom. Mm, Okej. Mm. Aha, on chce... Mm. On chce kawę jakąś. Okej, to sobie tu stawiamy. Okej. Mm, teraz coś tutaj musimy zrobić. Hmm. Albo wiecie... Aha. Mm, aha, bo my tam temu gościowi w wannie musimy dać kaczuszkę, okej, mm, która jest tam, dobrze, okej, um, ale co on nam da? Ciekawe, okej. Mm. A mamy mm, takie coś, to musimy tutaj zaczepić, okej. Proszę bardzo, Flakonie, ty masz kawkę. I schował ją, i schował ją, schował ją do kieszeni. Okej.
No dobrze, sprzątamy po deserze. Okej. O, fioletowa, fioletowa moneta, okej. Dobrze, i musimy teraz sobie na, na to, ale ja muszę w to strzelić, okej. I co? I co? Mm. Okej. I już coś mamy. Aha, jakiś zlew. Dobrze. A co teraz? A, trzeba teraz pozamiatać. Oczywiście. Ze stołu. Dobrze? Latające <laughs> naczynia. Okej. Teraz to umyjemy. Dobrze. O, ale kasy, ale kasy.
Okej, i jesteśmy na zabawie, powiedzmy, na balu. Okej. Mm. Coś mamy? Hmm. A, musimy tą Hermionę złapać, bo ona, bo ona nam ucieka z pryciura. Okej, dobrze, mamy trochę kasy. Dobrze, o, fioletowa moneta. Fajnie, okej. Tam jest jeszcze jedna. Okej. Dobrze. Nie, Hermiona przed nami nie ucieknie. Taka fajna przyjaciółka, a ucieka. Okej. Okay. Dobrze, aha. Teraz tutaj będzie, tak? Okej. Hmm. O, coś mamy. Hmm. Okej, dobrze. E, to weźmy to. I wsadźmy tutaj. Okej. Okay. To drugie też, ale tutaj. Okej. Ale mam dużo kasy. Ha. Złapaliśmy Malfoya. Dobrze. Poziom ukończony, fajnie. Okej, dużo kasy zrobiliśmy. Ile? Procent? siedemdziesiąt osiem. Wow. Okej. Okay. Znaczy siedemdziesiąt osiem procent kasy. Okej. Dobrze, i mamy dwadzieścia osiem klocków w kolekcji i kontynuujemy. Okej, słuchajcie, ja się w tym momencie z, wa z wami żegnam. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Do, do usłyszenia. Trzyma, trzymajcie się. Cześć.